Płatność za faktury KSeF, awaria systemu KSeF, konsekwencje za brak dostarczenia faktur w KSeF. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Przepisy wprowadzające KSeF od 1 lipca 2024 roku poza wysyłaniem i odbieraniem faktur KSeF nakładają na podatników jeszcze jeden bardzo ważny obowiązek, a mianowicie związany z płatnościami za faktury wystawionymi w KSeF. Nabywca zarejestrowany jako czynny podatnik VAT dokonujący płatności na rzecz innego podatnika za fakturę ustrukturyzowaną wystawioną w KSeF lub fakturę ustrukturyzowaną wystawioną poza KSeF, chociażby w sytuacji awarii systemu, która jednak później zostanie przesłana do KSeF i zostanie nadany numer KSeF-owy faktury, będzie zobowiązany do podania numeru KSeF faktury w tytule przelewu lub identyfikatora zbiorczego wygenerowanego przez KSeF dla wielu faktur, tak aby uniknąć podawania poszczególnych numerów faktur. Oczywiście podatnicy będą mogli również w tytułach przelewu umieszczać numery faktur wystawione przez sprzedawców w ich systemie finansowo-księgowym, jednak to już nie będzie konieczne. Obowiązek wprowadzenia numeru KSeF-owego faktury będzie również obowiązywał za płatności dla faktur wystawionych w reżimie split payment. Ustawodawca rozszerza obowiązek umieszczania numeru KSeF-owego faktury również na podmioty trzecie dokonujące płatności za faktury wystawione w KSeF. Natomiast jeśli chodzi o status podatnika, na rzecz którego dokonywana jest płatność, będzie on sprawdzany na białej liście na dzień dokonywania płatności. Przepisy te będą obowiązywać od stycznia 2025 roku, mimo że zostały wprowadzone ustawą dla KSeF-u obligatoryjnego, który wchodzi w lipcu 2024 roku. Co ciekawe, na ten moment nie wskazano wprost żadnych sankcji za brak umieszczania numeru KSeF-owego w tytule przelewu. Obok planowania procesów związanych z wystawianiem faktur, z wysyłaniem tych faktur do KSeF, odbieraniem faktur zakupowych z KSeF, podatnicy również powinni się przyjrzeć procesom dokonywania płatności i w razie potrzeby odpowiednio je zmodyfikować. Może zdarzyć się, że system KSeF nie będzie dostępny z powodu awarii. Co w takich sytuacjach? Ustawodawca przewidział trzy sytuacje dotyczące niedostępności lub awarii systemu KSeF. Dwie z nich dotyczą sytuacji leżących po stronie Ministerstwa Finansów, a jedna po stronie podatnika zobligowanego do wystawiania faktury w systemie KSeF.
W przypadku awarii minister właściwy do finansów publicznych będzie umieszczał w Biuletynie Informacji Publicznej odpowiednie komunikaty dotyczące okresu niedostępności lub awarii systemu KSeF. Takie informacje będą również się pojawiać za pośrednictwem oprogramowania interfejsowego. Po opublikowaniu komunikatu w Biuletynie Informacji Publicznej faktura nadal musi być wystawiana zgodnie z obowiązującym wzorcem i wysyłana do nabywcy w uzgodniony z nim sposób. W takiej sytuacji za datę wystawienia faktury uznaje się datę z pola P1. W strukturze e-faktury jest to pole wystawienia faktury w systemie finansowo-księgowym sprzedawcy. W takiej sytuacji faktury muszą być nadal wystawione zgodnie z obowiązującym wzorcem i przesłane do nabywcy w uzgodniony z nim sposób. Natomiast po ustąpieniu awarii podatnik będzie miał 7 dni na dostarczenie faktur do systemu KSeF. A w przypadku niewysłania faktur do KSeF po ustąpieniu awarii organ będzie nakładał karę na podatnika w kwocie 100% VAT wynikającej z faktury. Przepisów dotyczących konieczności wprowadzania numeru KSeF-owego faktury w tytule przelewu nie stosuje się w przypadku, gdy faktury nie są wprowadzone do KSeF w sytuacji awarii systemu. W takiej sytuacji podatnik wystawia faktury poza systemem KSeF i taką fakturę może wystawić zarówno w formie papierowej, jak i w formie elektronicznej. Po ustąpieniu awarii, w tym przypadku, faktury nie muszą być już wysyłane do systemu KSeF. Zakłada się, że takie rozwiązanie będzie stosowane tylko w sytuacjach nadzwyczajnych dotyczących np. zagrożenia kraju lub infrastruktury. W sytuacji awarii systemu po stronie podatnika wystawia on faktury zgodnie z obowiązującym wzorcem i przesyła je do nabywcy opatrzone specjalnym kodem weryfikacyjnym. W ten sposób wystawiona faktura powinna być przesłana do systemu KSeF nie później niż następnego dnia. Na ten moment brak jest rozporządzenia regulującego kody QR, które miałyby się znajdować na fakturach. Brak przesłania faktury zgodnie z terminem wskazanym w ustawie naraża podatnika na otrzymanie kary za niedostarczenie faktury do KSeF. Przypadki ewentualnej awarii należy wziąć pod uwagę przy planowaniu nowych obiegów dokumentów pod kątem zarówno faktur sprzedażowych, jak i zakupowych.